Cześć, witam Was serdecznie na Kreatywny Świat Alicji. Dzisiaj przychodzę z filmikiem odnośnie rozwiązania mojego konkursu na rozdawajkę. Chciałam Wam na początku oczywiście bardzo serdecznie podziękować, że tyle osób wzięło w nim udział. Jestem bardzo wdzięczna za Wasze zaangażowanie i zdecydowałam, że wylosuję dwie osoby, które wygrają jedną paczkę niespodziankę tutaj. I przeznaczyłam większą część zakupów na te paczki niespodzianki, dlatego bez zbędnego owijania już przystępujemy do losowania pierwszej osoby. Losujemy, losujemy, losujemy. Dobra, mamy tutaj pierwszą osobę. Katarzyna Mucha. Serdecznie gratuluję pierwszej osobie. I losujemy drugą osobę. Już otwieramy. Joanna Budzyńska. No to mamy tutaj już wylosowane dwie osoby. Już pokazuję. Gratuluję. Pamiętajcie o tym, że macie 48 godzin na zgłoszenie się do mnie. Tam na dole oczywiście będziecie mieli adres mailowy, pod który się będziecie mogły ze mną kontaktować, żeby mi wysłać namiary, gdzie mam wysłać te paczuszki. A ja Wam tylko tak pokrótce pokażę, jak te paczuszki będą wyglądały. To jest jedna paczuszka. No widzieliście zresztą, nie będę Wam tutaj wszystkiego rozciągać od początku. Są dodane wykrojniki, stemple i takie inne dodatkowe rzeczy. To jest jedna paczuszka. I już pokazuję drugą. Tu mamy drugą paczuszkę. No to jeszcze raz serdecznie gratuluję tym dwóm osobom i czekam na kontakt z Wami jak najszybciej. To też tak szybko, jak postaram się, wyślę do Was paczki niespodzianki. I pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie.